Nie pamiętam go z dzieciństwa, a ostatni raz go widziałem, jak byłem w więzieniu. Też był w więzieniu.
Odwiedził cię?
Nie, siedziałem z nim. Na jednym oddziale, tak.
Siedziałeś ze swoim ojcem?
O, synu, jak dobrze cię widzieć. Jacku, powiedz, czy to jest normalne? To jest... Czy to ujęcie, synu, dobrze cię widzieć za kratami jest okej? Powiem ci, że popłakałem się wtedy i
Patryk, kiedy ciebie zobaczyłem po raz pierwszy, to byłeś dla mnie taką zagadką. Też wydawało mi się, że budujesz dystans, że niechętnie nawiązujesz relacje, a im więcej wiem o tobie, to widzę chłopaka bardzo wrażliwego, też inteligentnego. Przed chwilką ten mikrofon uratowałeś, bo przewidziałeś to, co się może wydarzyć. Tak?
trzeba dbać o nie swoje też, tak?
No tak, ale to trzeba jeszcze było być bystrym. W każdym razie, wiesz, ja szukam zawsze przyczyn takich różnych nieszczęść gdzieś w tym świecie zewnętrznym. To nie ty jesteś zły, tylko coś się wydarzyło takiego w twoim życiu. Mogło też się wydarzać przez wiele lat. Już wiemy, że tak w rzeczywistości było. Kiedy przyplątały się papierosy?
Papierosy, szkoła, szkoła. Zacząłem popalać, bo koło mojego domu, mieszkałem koło szkoły, zrobili sobie uczniowie palarnię i po prostu no, zacząłem, jak to dzieciak ze starszymi, chciałem trzymać takie towarzystwo i popalać. Dobrze miałem o tyle, że mama paliła, ojczym palił, także nie było problemu zwędzić kilka papierosów. <laughs>
I też mniej czuli, słabiej czuli, że jesteś napalony.
Tak, i po prostu później jak zaczęło się sprawdzanie, to się kombinowało, to trawę, ręce, to <laughs> różne rzeczy się kombinowało. To akurat było bardzo śmieszne. Śmiesznie to wspominam, te papierosy, bo to ukrywanie, to wszystko, ile razy mi paczki papierosów na rurach chowałem i mama znajdowała. <laughs> Także no
To ile miałeś lat, kiedy pierwszego szluga spaliłeś?
15 lat. Także no, to chyba i tak późno.
I to był wpływ kolegów.
Tak, wśród kolegów po prostu, bo część paliła, to i ja, no bo jak, no w towarzystwie trzeba, tak?
Pamiętasz, jakie fajki paliłeś? Jakie palił ojczym, jakie mama?
To znaczy to były, mama pamiętam paliła LD miętowe, ojczym palił różne, później palili, sami sobie kręcili te papierosy, także jeszcze lepiej dla mnie to było. <laughs>
Bo trudniej się było połapać.
Tak, trochę tego tabaku zabrać i maszynkę zwędzić i łatwiej było.
Czy kiedykolwiek oni zorientowali się, że im podbierałeś tytoń?
Tak, tak, orientowali się, bardzo często się orientowali. No też kary za to były, oczywiście, też między innymi za papierosy. Także,
Takie domowe więzienie.
no niestety, ale tak.
Kiedy zacząłeś przy nich palić?
17 lat pierwszego papierosa w domu zapaliłem. Rozmowa oczywiście normalna była, jak masz palić po kątach i coś podpalić, to lepiej pal w domu. No i na początku zacząłem palić w toalecie, bo już była ta toaleta po remoncie w domu. <clears throat> No i później jakoś tak z czasem już się przełamałem i zacząłem palić normalnie.
Wiesz, jak się mówi czasami na to uzależnienie od tytoniu, czy na tytoń właściwie. Mówi się zemsta Indian.
Tak, ale można powiedzieć, że to jest najgorszy i jedyny nałóg, który całe życie jest, tak? No, papierosy to jest nałóg ciężko,
Nie potwierdzę tego, mi się udało zerwać z papierosami, tak.
tak?
W 92 roku, chwalić Boga 30 lat, ale przez pierwsze 20 to mi się śniło i każdego dnia chciałem zapalić.
To dobrze.
Wiesz co, bodajże w Szwecji, w Skandynawii, chyba w Szwecji, nie wiem, czy już wszedł, czy wejdzie dopiero zakaz, całkowity zakaz sprzedaży fajek ludziom, którzy urodzili się po pewnym roku. To nowe pokolenie nie będzie mogło kupić sobie fajek.
A można tak? To zgodne z konstytucją?
No nie wiem, tak słyszałem. Może to jest tylko jakaś plotka, ale wydaje się, że to chyba jest słuszne.
No.
No, prohibicji w Stanach Zjednoczonych nie udało się wprowadzić, ale jednak to wszystko czyni tyle zła, że warto by było jakoś się z tym rozprawić. Palisz bez przerwy do dziś.
Tak, ale nie palę już tyle tych papierosów. Powiem tak, że to zależy od dnia i od stresu, ale nie palę dużo tych papierosów już teraz. W normalnym życiu paliłem dużo, teraz już tyle nie palę. Dostaję te elektryczne papierosy też, te jednorazowe takie i to mi zastępuje, nawet cały dzień nie palę normalnego, tylko tego elektryka. Tylko on kosztuje 5 euro, no nie stać mnie. Może i stać, ale inne mam wydatki.
Patryk, idziemy w przechwałki. Ja spaliłem dwie paczki Golden Americanów jednego dnia. Źle powiedziałem, paliłem przez długi czas dwie paczki Golden Americanów. Kojarzysz takie fajki?
To najlepsze Golden Americany, pamiętam, 5,50 kosztowały w kiosku. Były dwudziestki i dwudziestki piątki, tak? Czy trzydziestki, jakoś jak nie pamiętam. Złota paczka, pamiętam te Goldeny. Pamiętam, dobre papierosy.
25 razy 2, 50 fajek dziennie spalałem. Pochwal się teraz ty.
Nie, no ja paliłem paczkę, paczkę, paczkę. Także w tej chwili tak, palę mniej.
W tej chwili palisz mniej.
6-7 papierosów na dzień, ale to mówię, czasami jest tak, że spalę paczkę, nie? Zależy od dnia, ale mniej.
Jak zdobywasz fajki?
Fajki. Leżą, leżą, leżą na ulicy, no.
Czy
Dostaję tabak też. Z reguły tabak mam, dostaję. Ludzie kupują i sobie sam robię, nie? A jak nie mam, no to pety, no co, coś palić trzeba, no nic nie zrobię.
pokazywałeś te rachunki, takie rozliczenia właściwie, 5700 euro. Nie pamiętam, w jakim czasie to było, wiesz?
Tak, prawie. No. To było w miesiąc czasu, miesiąc czasu.
5700 wydaliście na swoje uzależnienie.
Euro, tak.
Czy z tych pieniędzy nie kupujecie fajek?
Nie, po prostu tutaj bardzo często dostajemy te tabaki, to nie jest potrzebne wydawanie pieniędzy na papierosy, no.
Ale powiedziałeś, że też podnosisz z ziemi.
Tak, no czasami jest tak, że nie ma, tak, tych papierosów, no. A jak leży, no to lepiej jest podnieść niż zapłacić 5 euro, nie? <laughs>
Bo wiesz, to znaczy, że tamto uzależnienie, to silniejsze uzależnienie ma priorytet. Ono jest dla ciebie ważniejsze, żeby tam gasić głód, a nie fajki.
Dokładnie, no bo tam to boli, strasznie boli, a papierosy, no jednak bez papierosa człowiek nerwowy, nie? Ja przynajmniej taki byłem, jak nie miałem. A te uzależnienie to no, fizycznie, psychicznie wykańcza, także ważniejsze jest na to wydać pieniążki niż niestety.
Pierwszy alkohol?
Pierwszy alkohol, jaki piłem, to był szampan, pamiętam, znajomy mamy. Przyjechał i nie pamiętam, 16 lat chyba miałem, jak wypiłem pierwszą lampkę szampana dopiero.
Jak weszło?
Tak weszło, że zwymiotowałem. O.
Czyli wyszło.
Tak pierwszy łyk pamiętam. No.
A potem?
Nie ciągło mnie do alkoholu. Później, jak już w towarzystwo wpadłem, te co papierosy, tak głębiej, że zaczęliśmy trzymać razem, to zaczęło się popijanie piwka, później winka. No i tam się popijało, popijało, ale później człowiek jak już stał się dorosły, to tak odeszło, to tam piwko się wypiło, czasami flaszeczkę, ale to nie ciągło mnie tak aż do alkoholu, nie wiem. Bardziej interesowały mnie, nie wiem, może czasami iść pograć w automat w ten sposób.
Czy w domu piło się alkohol? Czy twoja mama i twój ojczym pili alkohol?
No niestety, ale tak, no. Pili, pili co weekend, z tego co z całego dzieciństwa pamiętam, co weekend. W tygodniu nie, ale co weekend pili.
I to
I bronili się tym, że jest weekend, ojczym cały tydzień w pracy, też im się należy coś od życia. No, rzeczywiście. Ucieczka.
wszystko działo się w tym jednym małym pokoiku.
Tak.
Jak te biesiady rodziców weekendowe wyglądały? Czy dochodziło do awantur na przykład, albo do zwałek?
Powiem tak, że awantury zdarzały się, ale jakieś tam większe takie nie. Całe szczęście nie. Może tam kilka razy, ale nic takie, ojczym nie bił matki, ani nie było przemocy takiej między sobą, nie bili się, także nie wyzywali się jakoś tam. Także no sprzeczki, wiadomo jak to sprzeczki po alkoholu, ale nie było nic to takiego strasznego, no. Po prostu brak, nie interesowali się mną wtedy, tak, nie mieli czasu i w ogóle, no.
O alkoholu w tej chwili opowiadasz bez takiego entuzjazmu. No to oczywiście bardzo dobrze, ale z drugiej strony w jednym z poprzednich filmów powiedziałeś, że to była przyczyna, alkohol, to była przyczyna twojego pobytu w więzieniu.
Tak. Pierwszy raz trafiłem przez alkohol, dokładnie, no jazda po pijaku rowerem. No.
Czy ty wtedy byłeś już uzależniony od alkoholu?
Ja nie byłem nigdy, Jacku, uzależniony od alkoholu. Nigdy nie byłem, że musiałem, że wstałem i musiałem. Nigdy nie miałem z tym problemu. Piłem, bo po prostu no, miałem na to ochotę.
Piłem na przykład jeden dzień, na drugi dzień już nie mogłem spojrzeć na alkohol, na trzeci dzień znowu piłem, potem miesiąc nie piłem, także no po prostu jak piłem alkohol, wódkę szczególnie, odbijało mi, no, odbijało. Robiłem rzeczy, których nie chciałem robić i do dzisiaj ich żałuję, nie? Tak to wyglądało.
Czy z tym rowerem to był po prostu niefart?
Nie fart, no jeździłem po pijaku na rowerze, w końcu się doigrałem. Wracałem po wypłacie z pracy i kontrola, dmuchanko. Zakaz prowadzenia rowerów, sprawa w sądzie, zakaz prowadzenia rowerów, godzinki do odrobienia, nieodrobione godzinki zamienione na odsiadkę. Także no, to był mój pierwszy wyrok.
A kolejne też po alkoholu?
Tak, wszystkie wyroki były po alkoholu, wszystkie. I te, które teraz mam do odsiadki, też są po alkoholu.
Patryk, bardzo często mówisz o swoim uzależnieniu. Też nie ukrywasz, że to jest straszne utrapienie, że to jest wielka tragedia. Czy gdyby nie ten alkohol, gdybyś nie siedział w więzieniu, gdyby nie ta sytuacja w rodzinie, czy ty byłbyś teraz innym człowiekiem?
No, na pewno bym był innym człowiekiem. Miałem plany, wielkie plany, które myślę zrealizowałbym, gdyby właśnie nie to, co się wydarzyło w moim życiu. No. Miałem wielkie, ogromne plany i motywację do nich, no.
Zaskocz mnie.
Ale gaszony byłem. Chciałem w służbie więziennej <laughs> pracować. Tak jak większość z Czarnego z mojej miejscowości, bo tam byłem w więzieniu i stamtąd też jestem. I chciałem też tam pracować. Dobre pieniążki, dobra praca. Przede wszystkim stała praca, legalna. Możliwości, duże możliwości rozwoju, tak? No ale no, jak już człowiek jest karany, to niestety. A dzięki alkoholowi byłem już karany, no i na samym starcie praktycznie jak miałem 19 lat, już nie mogłem tam pracować. Także
Kiedy dorastamy, stykamy się w pewnym momencie z papierosami, z alkoholem. Nie chcę, żeby to zabrzmiało jako kolejne uzależnienie, ale też spotykamy się wreszcie z kobietami. Pierwsze dziewczyny, takie sympatie szkolne. Opowiadaj.
tak, no wiadomo, no koleżanki z klasy były tam powiedzmy miłości, ale jakoś mnie tak te koleżanki z klasy, nie wiem czemu, nie lubiały. Może właśnie przez to, że odzież miałem Nie taką jak inni, po prostu modną, tak, oryginalną. Może oryginalną, no w tamtych czasach nie było tej odzieży takiej jak teraz znaczków, ale po prostu chodzi o to, że nie miałem tych ciuchów na tyle, że chodziłem na przykład długo w jednych rzeczach do szkoły, niby prane, czyste, ale wiadomo jak jest w szkole, nie? Przywiązywali do tego uwagę i jakoś tam miłości takich nie było, ale później jak zaczęły się wagary, to zaczęliśmy uciekać do Szczecinka i tam dziewczyny sobie poznawaliśmy, fajne, fajne przygody były właśnie nad jeziorem. U nich w domu, wszędzie, no wszędzie fajnie, fajnie było. Super spędzaliśmy czas. Miło to bardzo wspominam, fajne dziewczyny. <laughs>
Myślisz, że ten skromny status materialny miał właśnie wpływ na to, że byłeś odrzucany przez dziewczyny w szkole?
Tak, no odrzucali mnie dlatego, że no wiadomo, każda dziewczyna sobie chce faceta wybrać, tak, jakiegoś. Trzeba ją zdobyć, ale też ona jakieś wymagania ma, no a jak nie masz nic, pochodzisz z domu takiego, a nie innego i jej rodzice tak samo nie akceptują tego, bo na przykład znają twoją mamę i wiedzą, że na przykład ona popija w weekend, no jesteś odrzucany i
Czy cierpiałeś wtedy z tego powodu?
nie, myślę, że nie. Po prostu przyjąłem to i tyle. I starałem się nawiązywać z kolegami większe relacje, tak? Piłka, to mnie interesowała, lubiłem w piłkę grać. Bardzo lubiłem na bramce stać, pamiętam.
Tym dziewczynom ze Szczecinka nie przeszkadzało twoje ubranie.
No nie przeszkadzało i też od kolegów dużo ubrań pożyczałem, ubierałem, jak jeździliśmy do nich. Także no też nie zwracały, nie widziały tego, tak? Starałem się ukrywać sytuację materialną w mojej rodzinie, tak? Niby nie brakowało jedzenia, nie mogę powiedzieć, bo w domu nie brakowało jedzenia, nie chodziłem głodny, zawsze obiad był i w ogóle, ale ta odzież to tego brakowało mi, nie? Także mówię, a jak jeździłem do dziewczyn, to się pożyczało ciuchy od kolegów.
To rozumiem, że do tego Szczecinka to jeździliście specjalnie do dziewczyn. Jak to się mówi, na dziewczyny.
No tak, no a jak, no wiadomo. Nikt nie wiedział z czarnego, po co się tam jeździło, a jeździło się na dziewczyny, no. Fajnie się spędzało czas, do kina się chodziło. Fajnie było, fajnie, pewnie.
Taka pierwsza dziewczyna, dziewczyna, taka już od serca. To w jakim wieku? Pamiętasz w ogóle ją?
Czy pamiętam? Jacka ci powiem, że było ich kilka, bo to się przewijały, te dziewczyny bardzo, bardzo dynamicznie się to <laughs> przewijało.
Jakieś imię pamiętasz?
No było ich, ale tak pierwsza taka chyba miłość, gdzie powiedzmy za dzieciaka cierpiałem, bo jeszcze nie byłem pełnoletni, to Patrycja, pamiętam, Patrycja.
Aż się uśmiechnąłeś.
No, fajna dziewczyna była. Fajna czarnulka.
Czy wiesz, co się z nią teraz dzieje?
Jeszcze jak byłem w Polsce, kiedyś tam napisałem do niej, dziecko ma rodzinę, ułożyło sobie życie, no jest szczęśliwa.
Takie poważniejsze związki? Ile miałeś lat?
Poważniejsze związki. Wszystko się zaczęło dopiero jak 25 lat skończyłem, tak już na poważnie, że dłuższy związek. Bo wcześniejsze lata to takie związki były tam maksymalnie do pół roku, to takie znaczenia nie miały, nie mieszkanie razem, takie związki, spotykanie się, nic więcej, no.
Kiedy rozmawiamy o tych pierwszych kontaktach z dziewczynami, czy o Patrycji, to o jakim twoim wieku mówimy? Ile miałeś wtedy lat?
Patrycja to wiek ten 16-17 lat, 15-17 lat, no. Ten wiek.
Dlaczego była taka długa przerwa? Dlaczego dopiero w wieku 25 lat nawiązałeś stabilną relację? Wydaje się, że to przypada na wcześniejsze lata, 19, 20, może 21.
Powiedzmy, że tak, w moim rejonie było ciężko z pracą, a nie miałem tej pracy. Mieszkałem u mamy, tak? Jak to powiedzieć? Nie poznałem w tamtym czasie kobiety, z którą mógłbym, nie wiem, no, zacząć układać sobie życie, o tak, w ten sposób. Budować, tak? Wspólnie coś. Trafiałem wiecznie na takie zawieści, że zakochałeś się, a zaraz się okazywało, że zakochałeś się ślepo, bo ona nie odwzajemniała. Także no tak to wyglądało. A nie mogłem też dziewczyny zaprosić do domu, bo głupio, wstyd. Także no to miało wpływ. A później jakoś sam, jak już wyszłem z tego domu, już mieszkałem sam, to zaczęło to się jakoś układać. No.
Urodziłeś się w roku 82, masz lat 40.
Tak.
W wieku 25 lat nawiązałeś taką pierwszą poważną relację. A od jakiego wieku już nie masz dziewczyny?
Ale ogólnie, że nie mam dziewczyny,
Tak, bo w tej chwili nie jesteś w żadnej relacji. Pytanie jest, jak długo jesteś singlem?
to ostatnią dziewczynę zostawiłem, czekaj, areszt, jakoś 3 miesiące przed przyjazdem tutaj.
Czyli 5 lat temu.
Tak. Około 5 lat temu, tak.
Brakuje ci rozmowy, ciepła kobiety?
Teraz, jak jestem uzależniony, nie myślę o tym i szczerze chyba jestem jak lód, nie brakuje mi tego. Nie brakuje mi tego, bo o tym nie jestem w stanie nawet myśleć. O tak, w ten sposób. Podejrzewam, że jak nie będę uzależniony, to będzie mi tego brakowało i będę walczył, żeby mieć kobietę na pewno, bo sam nie wyobrażam sobie. Ale na tą chwilę obecnie jak lód, nie. Nie. Nie potrzeba, nie brakuje.
Jak to jest w takim uzależnieniu? Czy w ogóle myślisz o kobietach? Myślisz o...
Nie, nie.
Kompletnie.
Kompletnie, kompletnie.
Uzależnienie zastępuje ci kobieta.
Dokładnie. Jak to, nie będę mówił brzydko, no zastąpiło mi to, no zastąpiło. Zobacz, jaką to krzywdę wyrządza człowiekowi tak naprawdę. Jak opowiadam o tym i w ogóle jak cały czas w każdej sekundzie sobie uświadamiam to, co to zrobiło w moim życiu, no jak to mnie wszystko skrzywdziło. Na własne życzenie mam to. I jak to się odbije na moim przyszłym życiu, no bo to się odbije na mojej psychice strasznie, nie? Już się odbiło, a w normalnym życiu nie wiem, czy będę w stanie o tym kiedykolwiek zapomnieć, chyba nie. Każda blizna, każda rana będzie przypominało ten ból.
Patryk, jeśli się zgodzisz oczywiście, to takich rozmów odbędziemy jeszcze więcej.
Możemy rozmawiać cały czas, nie widzę problemu. Mi to osobiście pomaga. W ten sposób ci powiem, brakowało mi rozmowy z kimś i mimo że nagrywasz, to fajnie jest pogadać. Opowiedzieć o czymś, co mnie boli. Przez te 4,5 roku nie miałem komu tak opowiadać i się cieszę i z miłą chęcią będę opowiadał dalej, bo mi jest lżej naprawdę. Lżej mi jest.
Patryk, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.